Szanowni Państwo, opowiem w tej chwili, w jaki sposób pracuje się w systemie ePszczoła w roli pracownika regionu, w roli osoby, która administruje danymi związanymi z regionem w danym związku pszczelarskim. Po zalogowaniu mamy informację o tym, jako kto jesteśmy zalogowani. W prawym górnym rogu mamy informację, jak się nazywamy, nasze dane oraz jaka jest nasza rola w systemie. W systemie możemy pracować jako zwykły pszczelarz, jako osoba, która zarządza kołem, jako osoba, która jest pracownikiem regionu i żeby zmienić daną rolę, po prostu trzeba wjechać na miejsce w prawym górnym rogu i wybrać, jako kto pracujemy, jakie mamy uprawnienia. W zależności od naszych uprawnień będziemy mogli wybrać to, kim jesteśmy w systemie. Oczywiście musimy mieć przyznaną odpowiednią rolę, odpowiednie uprawnienia. Po zalogowaniu się do systemu w roli właśnie pracownika regionu mamy panel główny, gdzie widzimy wiadomości, ewentualnie alerty, jeżeli się jakieś w regionie pojawią, które zostały do nas wysłane. Dane regionu widzimy również. Widzimy wiadomości, które zostały do nas wysłane, wszystkie wiadomości, które zostały do nas wysłane. Żeby zobaczyć, bo to są wiadomości, które są nowymi wiadomościami, jeszcze przez nas nieczytanymi, żeby zobaczyć wszystkie wiadomości, jakie zostały do nas wysłane, odznaczamy tutaj pokaż tylko nieprzeczytane. Jak to odznaczymy, dostaniemy wszystkie wiadomości, zarówno te przeczytane, jak i te nieprzeczytane. Po wejściu na alerty widzimy alerty, które dostaliśmy w ostatnim czasie, związane z pracą w regionie. Kolejna pozycja menu związana jest z zarządzaniem wiadomościami, czyli tak naprawdę wysyłaniem i edytowaniem wiadomości, które zostały wysłane. Jeżeli dana wiadomość już została wysłana, możemy na nią wejść, możemy zmienić treść tej wiadomości, ale załóżmy, gdy dana wiadomość przestaje już być aktualna, możemy ją po prostu zarchiwizować. Klikamy archiwalna Zapisz i dana wiadomość nie będzie się już wyświetlała poszczególnym osobom w naszym kole, w naszym rejonie. Tu się wyświetlają jedynie wiadomości, które myśmy wysłali i są one związane z danym regionem. Możemy dodać nową wiadomość. Wpisujemy tytuł wiadomości, treść wiadomości oraz należy określić odbiorcę związanego z daną wiadomością. Należy kliknąć dodaj odbiorcę i mogą być to koła pszczelarskie. Ja tutaj kliknę dalej i mamy wszystkie koła, które znajdują się w naszym regionie, więc możemy zaznaczyć wszystkie. Możemy zaznaczyć tylko określone koło. Ja tutaj wrócę jeszcze, bo możemy ustalić określonego, konkretną osobę, do której chcielibyśmy wysłać, jakiegoś członka koła, ale moglibyśmy również wysłać do regionu, do innych osób w regionie albo do centrali związku wręcz. Ja tutaj wyślę wiadomość w tej chwili do po prostu członków koła w Chróścinie. Ja należę również do tego, jestem członkiem tego koła, powinna mi się tutaj z boku w wiadomościach również pojawić informacja o nowej wiadomości. Klikam dodaj. Możemy określić, jaki jest typ wiadomości, czy to jest normalna wiadomość, czy to jest ważna, ona się wtedy będzie zawsze na samej górze wyświetlała, czy to jest alert. Alert, czyli ta wiadomość taka bardzo ważna, zawsze na czerwono się wyświetla. Możemy również dać tutaj załączniki w postaci obrazków PDF-a. Ja nie wyślę po prostu normalną wiadomość, daję zapisz. OK. I wiadomość w tej chwili, widać, liczba wiadomości nowych nam się zwiększyła. Przejdźmy teraz do kół w regionie. Możemy zarządzać kołami w regionie. Dostajemy listę kół w regionie. Po kliknięciu na dane koło dostajemy mapę danego koła wyśrodkowaną wraz z pasiekami, które znajdują się w tym kole. Po najechaniu na poszczególne pasieki dostajemy informację, do kogo pasieka należy, jaki jest kontakt. Dostajemy również informacje, pełne informacje o członkach, jacy są aktywni członkowie w kole, zawieszeni, historyczni. Możemy wejść na danego członka w kole, wyświetlić jego informacje. Tych informacji mamy dość dużo, pełne są te informacje. Możemy wyedytować informacje danego członka koła, wręcz nawet moglibyśmy dodać danego członka koła. I jeszcze wrócę tutaj do tego członka koła. I również mamy informację, jaka jest liczba uli danego członka koła. Widzimy wszystkie pasieki, jakie ten dany członek koła ma. Wrócę jeszcze do kół w regionie w tej chwili i możemy dodać koło, które będzie w naszym regionie lub też które będzie w naszym regionie, tak? Wprowadzamy nazwę tego koła, to jest, załóżmy, koło w Komprachcicach, koło w Komprachcicach, skrót tutaj nadamy KK. Należy teraz wprowadzić adres, ulicę, dane kontaktowe, numer telefonu do osoby kontaktowej, adres www, numer konta bankowego, opiekuna koła, opis, ale też należy wprowadzić, jakie są granice tego koła. Żeby wprowadzić takie granice, możemy albo je narysować, klikając teraz w kolejnych punktach moglibyśmy rysować, ale możemy też skorzystać z bazy danych. W tej bazie danych mamy granice poszczególnych gmin i Komprachcice są gminą. Wpiszmy teraz nazwę gminy, o której nam chodzi. Komprachcice. Daję zapisz i od razu mamy wprowadzoną gminę. Prawdopodobnie nasze koło pszczelarskie będzie związane z granicami tej gminy. Ewentualnie można te granice przesunąć. Jak najedziemy, możemy je przesuwać, poszczególne punkty edytować. W tej chwili mamy wprowadzone dane naszego związku, podstawowe dane. Możemy zapisać. Skrót jest już zajęty.
Zapisz. I mamy już koło w Komprachcicach i to, co należałoby zrobić, to należałoby dodać pierwszego członka, który będzie prezesem albo będzie osobą z uprawnieniami do zarządzania w kole. Należy wprowadzić imię, nazwisko, adres e-mail i numer telefonu. To są dane podstawowe. Żeby ta osoba mogła wprowadzić pozostałych członków koła, musiałaby mieć zaznaczone uprawnienia administrowania kołem, takie, żeby można było tutaj wejść do danych tego koła i administrować tym kołem. I najlepiej by było zaznaczyć, czy to jest prezes, skarbnik, jaki jest status tej osoby. Dodatkowo jeszcze ważne jest, żeby wprowadzić adres, ale numery weterynaryjne, numery sprzedaży bezpośredniej, te wszystkie numery, które są związane z daną osobą i odznaczenia, jakie ta dana osoba posiada. Ja teraz nie będę nikogo wprowadzał, ale można by to było jak najbardziej wszystko zrobić. Kolejnym elementem, który jest tutaj dostępny, to są pracownicy w naszym regionie. Żeby dodać pracownika, należy kliknąć Dodaj i należy wpisać, podobnie jak poprzednio, imię, nazwisko, adres e-mail, numer telefonu. Jeżeli dana osoba już znajduje się w jakimś kole, już jest na przykład prezesem koła i w naszym regionie odgrywa pewną rolę, musielibyśmy tutaj wpisać numer, adres e-mail oraz numer telefonu i wtedy pozostałe dane wypełnią nam się same automatycznie. Należałoby również wprowadzić, jaką funkcję w regionie dana osoba ma i czy chcemy, żeby dana osoba mogła realizować zadania administracyjne na przykład w ramach danego regionu. Jeżeli nie chcielibyśmy, żeby ta osoba wchodziła tutaj na tą stronę i cokolwiek zmieniała, należy zabrać tej osobie wszystkie uprawnienia, które są. Jeżeli natomiast chcielibyśmy, żeby to był pracownik administracyjny, należałoby po prostu zaznaczyć uprawnienia przeglądania jednostek w regionie, podglądania między innymi danych osobowych, co jest ważne, i edycji danych jednostek w regionie i zaznaczyć, że to jest pracownik administracyjny, czy też kierownik biura po prostu.
Gdy mamy wprowadzone dane takiej osoby, zapisujemy i dana osoba może już się zalogować i pracować w naszym regionie. Kolejna pozycja to są dane w regionie. Ja teraz tutaj wyjdę. To są dane w regionie. Możemy dokonywać zmian tych danych w regionie. I teraz przejdziemy do kolejnej ważnej rzeczy, mianowicie do terenów zapowietrzonych. Tereny zapowietrzone w ramach pracy w regionie mamy dostęp do terenów zapowietrzonych, podobnie jak osoby, które zarządzają kołami, mogą wprowadzać takie tereny zapowietrzone. Tak naprawdę tymi terenami powinny się zająć służby weterynaryjne. Dopóki jednak nie ma modułu odpowiedniego dla służb weterynaryjnych, te dane będą wprowadzone po prostu przez osoby, które są odpowiedzialne. I takie dane mogą być wprowadzane przez poszczególne osoby w regionach. Na mapie terenów zapowietrzonych widzimy wszystkie tereny zapowietrzone. Te tereny zapowietrzone będą również widzieli na aplikacji mobilnej zwykli pszczelarze, zwykli członkowie koła. Widzimy tutaj, jakie są te tereny zapowietrzone, jakie są poszczególne w okolicy poszczególne pasieki. Możemy edytować dany określony teren zapowietrzony. Po kliknięciu na dany teren widzimy, gdzie on się dokładnie, gdzie on się znajduje, data, od kiedy do kiedy dany teren jest zapowietrzony. Możemy to zmieniać. Możemy albo wyedytować te dane, albo zakończyć, albo usunąć dane zapowietrzenie. Ja w tej chwili będę chciał dodać zapowietrzenie, żeby pokazać, w jaki sposób się dodaje zapowietrzenia. Kliknę dodaj i dodam to zapowietrzenie w miejscu, gdzie już są pasieki tutaj naniesione. Załóżmy, że będzie to związane z pasieką pana Piotra. Teraz moglibyśmy, żeby wstawić zapowietrzenie w danym konkretnym miejscu, starczyłoby kliknąć tą czerwoną kropką w danym miejscu i w tym miejscu pojawiłoby się zapowietrzenie. Ale możemy to również powiązać z konkretną pasieką. To będzie pasieka o numerze 001 łamane na 002. Wpiszemy tutaj 001 łamane na 002, tak, mamy taką pasiekę.
Albo po prostu wydamy tutaj pasiekę, która już gdzieś się znajduje w okolicy. Tak. I możemy dać datę od do. Wpisujemy treść, opis oraz treść alertu. Po wprowadzeniu tego opisu lub też treści alertu zostanie do wszystkich osób, które znajdują się w odległości do 30 km od danego terenu zapowietrzonego, zostanie wysłany alert. Możemy nie wysyłać tego alertu, ale najlepiej wysłać do wszystkich taki alert. Tutaj mamy jeszcze informację, którą możemy wprowadzić. To jest informacja, która nie będzie pokazywana zwykłym pszczelarzom, ale w ramach tej informacji możemy na przykład napisać, z kim jest powiązana na przykład dana pasieka, żebyśmy na przyszłość wiedzieli, z kim należy rozmawiać, komu należy ewentualnie pomóc. Tu możemy wprowadzić też informację dotyczącą alertu, taką informację, jaką byśmy chcieli, dowolną. Klikam dodaj i w tej chwili pojawił się nowy teren zapowietrzony. Przejdźmy tutaj do mapy wszystkich zapowietrzeń. Pojawił się nowy teren zapowietrzony w tym miejscu, w okolicach Kędzierzyna-Koźla i widzimy go na mapie, możemy nim zarządzać. Kolejnym elementem, który tutaj występuje, to jest dziennik zdarzeń. W ramach dziennika zdarzeń mamy wyświetlone wszystkie zmiany, jakie są dokonywane w systemie w ramach działań, które są podejmowane w naszym regionie. Widzimy, kto co, jakich modyfikacji dokonał. Jesteśmy w stanie wyszukać te modyfikacje dla konkretnej daty, dla konkretnego dnia i zapoznać się z nim, jeżeli by doszło do jakichś nadużyć i nieprawidłowego działania. Jeżeli by się również pojawiły jakieś błędy w systemie albo chcielibyście Państwo, żeby dokonana została jakaś zmiana w działaniu tego systemu, również jest to możliwe. Należy wprowadzić, zgłosić Że chciałoby się dokonać pewnych zmian w systemie albo że coś nieprawidłowo działa, należy wprowadzić tytuł, dokładny opis, czym Państwo wprowadzicie dokładniejszy opis, z czym jest związana dana zmiana. Tym będziemy lepiej potrafili podejść i Państwu pomóc. Najlepiej też również załączyć jakiś rysunek, który pokazuje, jakie są problemy, z czym są związane nieprawidłowości i przesyłamy te dane. My je otrzymujemy, jesteśmy w stanie z Państwem korespondować, mamy Państwa adres e-mail. To wszystko, co chciałem Państwu zaprezentować, przekazać. Dziękuję bardzo.